Cześć, witajcie z tej strony MLGKuba11 w kolejnym odcinku z Pizza Tower i z jakiegoś powodu gra nie zapisała mi tego, że on umarł. Całe szczęście, bo Snotty powinien żyć. No ale zacznijmy więc pierwszy poziom, którym jest The Pig City. No. I tutaj jeszcze przed tym, zanim wyjdziemy na miasto. O ty gównia. Zabawne w sumie. I tutaj jest mniej więcej lapowania rzecz. Szczurzy ten. To był jakiś achievement za robienie zdjęcia z mieszkańcami. Nie wiem, czy to jest po prostu robienie drwiny z nimi, ale... A wejdźmy tutaj. <laughs> A tak, musiałem zrobić ten trik, bo to był chyba jedna z najlepszych rzeczy do zrobienia. No. I pierwszy topin zdobyty. I taka scenka piękna. O, jak się tu dostałeś, babo? What dog? Oczywiście musimy zatrzymywać potopiny. I tak. Czy to jest bardziej takie, powiedzieć, łatwe do zrobienia gimmick. Czyli te świniaki zakuwają was i musicie się z nich wydostać. Chyba źle poszedłem. Albo... Nie, czekajcie, dobrze poszedłem. Po prostu zapomniałem kompletnie o tym, że o to właśnie chodzi, żeby tak wyjść.
Ale przed tym oczywiście, że trzeba zatańczyć z nimi, no. Najlepszy gimmick na świecie. Ale i tak najlepsze to jest. Nie wiem, czemu możemy tu przyjść. A dobra, możemy tu przyjść dlatego, że... Może tak. Co fajne jest to, że to miasto świn technicznie jest no idealnym miejscem. Fajnie to nawet zrobili, że to całe miasto jest po prostu... Znaczy w sensie wiadomo, bo... O! Czyli chodzi tutaj więc o to, że te świniaki będą robić z nami zdjęcia. Fajny w sumie pomysł. Czyli się jednak domyślałem, że trzeba robić z nimi drwiny, ale to chyba... No, trzeba robić mniej więcej w taki sposób, żeby te drwiny w ogóle były robione na dwóch świniach, a nie na jednej. Ale przy okazji, no żeby przynajmniej wrogowie wszyscy byli zniszczeni. O! Fajny pomysł na wykorzystanie tego, że nie ma hitmetera, bo oryginalnie to było na hitmeterze robione, że oni strzelają, a teraz nie. Teraz to palący są na tym. W kolorze niebieskim, a czerwoni są mordercami. Fajne w sumie nawiązanie do tego, jak działali wcześniej ci. <gasps> Ja pierdolę. No oczywiście Jero ma tutaj znalazłem. Powrót do Gustavo. Akurat to jest najlepszy, jeden z takich, no. A dobra, czyli po prostu... O. To jest fajne wykorzystanie kung fu, które... Wait a minute. <laughs> Ja pierdolę. Uwielbiam, jak tutaj dosłownie nawet granie inną postacią zmienia ci to coś kompletnie. O nie.
A zabiję ich po prostu, bo czemu nie, ale... No sami widzicie, inaczej gra się jako Gustavo. No ale niestety nie będziemy mogli robić z nimi tego, co jak Peppino. No. Fajne też ten wykorzystanie tego, że Gustavo ma zupełnie inny ruch. Nie po co taka duża przepaść była. No właśnie. Ale to ogólnie nic nie było, tylko... Nie, no świetnie, szczur, sobie poradziłeś. Naprawdę gratulacje porządnego myślenia, szczurze. 20 lat później. No. Ogólnie zabawne jest też nawiązanie do Green Eggs and Ham. Czyli z dość starej bajki doktora Seussa. No i to jest oczywiście topin ten, kiełbasa. Ach, ten humor Pizza Tower jest piękny. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu tak bardzo reaguje na to, jak te taksówki wyglądają, to w oryginale te taksówki nawet nie były w ogóle, nie miały tych cutscenki, tylko były po prostu... Właściwie po tym jak po prostu automatycznie do nich wchodziliście, a w pewnym momencie nawet były one w lesie z jakiegoś powodu. Fajne też w sumie jest to, że mimo, że nie pozujecie z nimi, to i tak... W sensie za to jest achievement, żeby pozować z nimi wszystkimi, więc... Czemu by tego po prostu nie robić? Oczywiście ostatni topień musi być zdobyty.
Właśnie, to fajna rzecz. Nawet jak gracie jako Gustavo, to i tak ci policjanci mogą coś, w sensie utrudnić grę jednak. Tylko tym razem właśnie biorąc wam Bricka. Kurde, palący. Szkoda, że akurat w telewizorze też nie ma, że po prostu Brick zniknął i się Gustavo zastanawia, ale... O właśnie, tutaj dość głupia rzecz, bo... O! Jak już chciałem mówić. No bez Bricka nie możemy absolutnie tego. Absolutnie przejść levela nie możemy, bo no, on połyka balona. No tak. No ale istnieje ten trik. You know what? Nie będę tego tak zwiedzać, bo... Czarna krewetka. O! <laughs> Czyli jednak zrobiłem już ze wszystkimi. I tutaj jest... Tak, koniec levela. Pana to. Biedne świnie boją się teraz o życie, bo nie wiedzą, co się dzieje. A takie były... A tak żyło im się spokojnie, aż tu nagle przyszedł Gustavinho i zrobił z ich życia piekło. Najgorsze jest to, że technicznie z powodu na to, że no, Gustawem się gra gorzej niż... No niż absolutnie... W ogóle nie... Same sterowanie nim jest takie, jakby to powiedzieć, straszniejsze. Na szczęście... Nie! Co ja zrobiłem? Zapomniałem o sekrecie, przepraszam.
Cóż, pierwszy level został skończony i oczywiście ranga A. Szkoda, że nie jest... Szkoda, że się pośpieszyłem tylko, bo kompletnie zapomniałem o tym, że w taksówkę da się teraz wchodzić za pomocą przycisku w górę. Ale no, pierwszy level został skończony. Czas na drugi, którym jest fabryka. Tylko gdzie ona jest, moje pytanie. Dobra, czy jest ona tutaj? No to let's go w Peppino Bot Factory. O Jezu, to akurat zna... O! Oh my god! Czyli jednak wrócili. I mają swoje dwie kolorystyczne wersje. Myślałem, że będzie tylko jedna, ale jednak są dwie. Jakie to moje jest szczęście, bo uwielbiam ich. Bra. Dawaj bombę. Głupie gobliny. Ale fajnie, że w sumie wreszcie dostali oni swój sprite. Przecież dostali sprite strachu, co w takowy sposób nie istniało do czasów aż no tego buildu. A raczej finalnej gry. Fajnie, że w sumie w ogóle powrócili, bo pamiętam, że ja trochę tęskniłem za nimi jako przeciwnikami, bo ogólnie prawie wcale się nie pojawiali. I teraz jakby to powiedzieć, no... A no tak, przecież są te gówna. Ogólnie widzę, że tutaj Pizza Tower trochę zmienił jednak działanie tych czerwonych. To się akurat to wiedziałem, że Pizza Guy zmienił. Ale łapki też są ogólnie zmienione na według mnie lepsze.
Się akurat gimmickiem teraz ich jest tak mniej więcej, że po prostu musicie, no, idealnie się obrócić. Chyba pominąłem jednego topina. Za bardzo się pośpieszyłem, nie. Cóż, odcinek bez jednej rzeczy, którą zepsułem, byłby odcinkiem straconym. Ciekawe, że jest to, że te parówki palące to oryginalnie były czerwone, jako te normalne, takie mniej niebezpieczne, a teraz są na odwrót. I fabryka to pinobotów, znaczy pinobotów jest akurat jedną z lepszych. W sensie szkoda, że nie korzysta z jej oryginalnego gimmicku, czyli serowego Peppino. Ale skoro tak Pizza Guy chciał, to niech tak będzie. Szkoda też, że akurat wszystkie bloki zostały po prostu podmienione za prostego, no, za prostego szczura. Szczurów nikt za wiele, chodzi bardziej o to, że szkoda, że trochę jakby to powiedzieć, no, że oryginalność ta szczerze tutaj trochę, no, padła na łeb na szyję. Dobra, teraz tak. Peppino Pizza, moi drodzy. O ty gówniarz, wracaj tu. To jest bardzo fajny gimmick, że tutaj dodać coś takiego, że ci ucieka wyjście.
Ale to nie koniec. Bo ja chcę jeszcze zdobyć. Albo wiecie co? Z drugiej strony jednak. No właśnie, zapomniałem o tym. Hot dog. Albo chyba chili dog. No ale musiałem to mieć rangę A, bo inaczej by było źle. Dobra. Szkoda, że znowu minąłem jednego topina. Nie, nie panie Sticku. Ale dobra. Cóż. To by było na tyle z tego odcinka Pizza Tower. Mam nadzieję, że wam się moje podoba daily, w sensie, wiecie, daily, które teraz robię. Tak więc to by było na tyle. Mówi do was MLGKuba11. Żegnam.